Siemanko w kolejnym odcinku kariery Sunderlandu na moim kanale. Nie zapomnijcie stać łapki w górę, może 30 uda wam się wbić. Subskrybować tego kanału, możecie stać komentarz, jak wam się podoba ten odcinek, się podobały ruchy transferowe. A ja przechodzę do pierwszego meczu z Chelsea. Tutaj pierwsza nasza okazja, ten strzał Eddie Nketiah. Nie rozumiem tego trochę, tego strzału głową. Myślałem, że będzie walczył z Bark Bark, dlatego nacisnąłem kółko, ale widocznie nie. Akcja Chelsea, Pulisic powalczył jeszcze o tą piłkę, niestety podał do Romelu Lukaku. No i The Blues wychodzą na prowadzenie. Romelu Lukaku chociaż w FIFA strzela The Blues. No i 1-0. Kolejna nasza akcja, druga połowa dopiero, mało się działo. Westberg przerzuca piłkę na lewą stronę do Gelsona Martinsa. Gelson Martins, Portugalczyk, utrzymuje się przy piłce, podaje do Cirkina, ten do Chukwuemeke, ten do Moleiro, Moleiro do Nketiah, Ketia zdążył oddać strzał, no i pokonuje Mendiego i mamy 1-1. Kapitalna akcja, fajne wykończenie Nketiah, no i prowadzimy. Kolejna akcja The Blues, Mason Mount przed polem karnym strzela, ale broni tutaj Simon Mignolet. No i dobra interwencja, tutaj chyba sędzia odwizdał spalonego, jak się tak to wygląda. Znowu The Blues atakuje, kolejny strzał i kolejna świetna interwencja Simona Mignolet. Nadal 1-1 w tym spotkaniu. Już końcówka meczu, ostatnia akcja The Blues, Havertz. Nie, to jeszcze nie, ostatnia akcja, kolejny strzał Havertza, kolejna interwencja Mignolet. No i tutaj właśnie końcówka meczu, Lukaku. Lukaku podał Havertza, tem do Gakpo i to była sytuacja, po której mogliśmy stracić gola. Na szczęście tylko słupek. I to my lecimy z ostatnią akcją w tym meczu. No słabo graliśmy w tym meczu, Chelsea było o wiele lepszym zespołem, ale tutaj Wes Burns ma piłkę, dośrodkowanie w pole karne i no Patrick Roberts chciał to zrobić w piękny sposób, ale zrobił to bardzo nieskutecznie. Szkoda, bo może to by była bramka na 2-1 i na zwycięstwo w tym spotkaniu. A tak tylko remis. Kolejne spotkanie gramy z Wilkami na wyjeździe. 1-1. Burns strzela dla naszych rywali Velasquez. No i znowu tracimy punkty, no bo tylko remis, nie zwyciężyliśmy w tym spotkaniu. I co będzie dalej? No kolejne spotkanie, tym razem gramy z Villą, Aston Villą 3-1 w symulacji, dwie bramki Moleiro, jedna bramka Chukwuemeke, czyli byłego piłkarza Aston Villa, wychowanka tego zespołu. No i czas na mecz Carabao Cup, ale przed nim sprzedajemy Mohameda Ali Cho za duże pieniądze do Villarreal. Oni zaproponowali nam 37 milionów, ja postanowiłem jeszcze trochę ponegocjować tą kwotę do 45 milionów. No i żółta łódź podwodna zgodziła się na tą kwotę, więc mamy dużo pieniędzy. Kolejne spotkanie w Carabao Cup derbowe i niestety przegrywamy 3-1. Mój pies właśnie zaczął sobie teraz jęczeć, więc po raz kolejny jest na moim materiale.
No dobra, lecimy dalej. No niestety przegraliśmy. No odpadamy z Carabao Cup. Jeśli chodzi o mecz z West Hamem w lidze też przegrywamy 2-1. No nie najlepiej te symulacje nam wychodzą. Znowu tracimy punkty. Czas przejść do zimowego okienka transferowego. Tak jak wspominałem wczoraj, na pewno chcę sprawdzić Atala na prawą obronę za Jamesa Taverniera. Zaproponowałem Taverniera i 5 milionów, no i możliwe, że mogłem zaproponować trochę mniej. No ale dobra, mamy Atala, czas na kolejny transfer. Luka Romero przychodzi do nas za darmo. Jestem zdziwiony, że ten piłkarz jest za darmo nadal do wzięcia. Mega talent. 20 lat, 75 overalla, może się mega rozwinąć, jeśli będzie otrzymał szansę gry. I taką szansę ja chcę mu dać w tej karierze, by rozwijał swoje umiejętności. I lecimy dalej. Kolejny transfer, kolejny ruch to jest sprowadzenie doświadczonego Georginio Wijnalduma. No i za 10 milionów kupujemy go z PSG. Myślę, że to jest spoko opcja. Wiem, że już ma 34 lata, 80 overalla, ale to naprawdę będzie dobry transfer. Cole Palmer, mega talent, City. No i tutaj trochę były długie negocjacje. Stwierdziłem, że może jednak poświęcę tego Romero. Pozyskałem go za darmo, żeby zbić trochę kwotę za Palmera. Palmer fajny piłkarz. Mega umiejętności i dlatego chciałem trochę zbić tą kwotę za niego. Szukałem piłkarzy, którzy by mogli trochę zbić tą kwotę. Tutaj widzicie, że szukam, szukam, stwierdziłem, no może poświęcę tego jednak Romero, bo czemu by nie. Przyszedł za darmo, muszę go poświęcić, oddać za Palmera. No i tak sobie myślałem, myślałem. Z jednej strony szkoda mi tego piłkarza, więc z drugiej strony nie zaoferowałem go. No tutaj widzimy, że oni chcieli Doyle'a i 6 milionów. To tutaj właśnie w tym momencie stwierdziłem, że oni chcą piłkarza, to może się skuszą na Romero. Zaproponowałem 9 milionów plus Lukę Romero. No ale oni jednak nie chcą Romero, więc już postanowiłem ponegocjować transfer gotówkowy z Manchesterem City, czyli 18 milionów 400. Chciałem zbić trochę tą kwotę o 2 miliony, ale no City nie było tak bardzo skłonne. Moja ostatnia oferta 17 100, oni 18 100, no i stwierdziłem, że zaakceptuję tą ofertę i Cole Palmer dołączy do naszego zespołu. Następnym transferem będzie Divock Origi, który dołączy do nas za darmo od już następnego sezonu. Chciałem go kupić, miałem mieć jakiegoś napastnika, ale jest bez klubu, jest bez kontraktu. Mogłem go tylko podpisać bez kontraktu, więc postanowiłem go podpisać i mamy kolejnego piłkarza od nowego sezonu za darmo. Taki napastnik numer 2-3. Myślę, że Origi swoim doświadczeniem da nam dużo możliwości. Ostatnim transferem, tak jak wspominałem, jest Afena Gyan z Romy. Wiem, że ma mniejszy overall niż Cho, Jest trochę starszy o rok, no ale myślę, że naprawdę może to być fajne wzmocnienie, może też grać na lewym skrzydle, więc to myślę, że po raz kolejny się powtórzę, to będzie dobre wzmocnienie. Trochę zostałem wypity z rytmu, bo mój pies mi tu wariował, na dwór, na dwór, na dwór. Po raz kolejny jest gwiazdą tego odcinka. A my przechodzimy do już kolejnego spotkania, tymczasem już runda rewanżowa. Gramy z Chelsea. Alberto Moleiro już na początku meczu miał kapitalną okazję, ale jej nie wykorzystał. Kolejna akcja Black Cats, świetne podanie do Keti. Ketia urywa się obrońcom rywali, Ketia w polu karnym, ale Edward Mendy broni. Dobra interwencja senegalskiego bramkarza. Nadal remis. 0-0. Kolejna akcja Sunderland, tym razem to właśnie zawodnicy Kawasiego Endo byli bardziej aktywni niż Chelsea. Tutaj znowu przegapiłem moment, że Chelsea dostała czerwoną kartkę. Ja wam powiem, że ja od razu się nie ja tak szybko nie jarzę, że już czerwona kartka była. Czasami gram i patrzę, o, czerwona kartka, gram w przewadze. Co się stało? Muszę bardziej na to zwracać uwagę, by wam pokazywać te faule, ale Chelsea pomimo tego, że grała w dziesiątkę, trochę się mylę, atakowała akcja Pulisica, lewa strona boiska, świetna akcja, podanie do środka, no i niestety 1-1 Mason Mount wyrównuje. Chelsea gra w dziesiątkę, ale Chelsea gra naprawdę dobrze. Mieliśmy swoje okazje, mogliśmy je wykorzystać, no ale nie dało rady. Chelsea wyrównuje, mamy już drugą połowę, kolejna akcja The Blues, Hakim Ziyech do Masona Mounta, Mount do Kante, Kante do Mounta i Simon Mignolet. Naprawdę świetna interwencja belgijskiego golkipera, nadal 1-1. Akcja Sunderlandu, Gelson Martins wchodzi w pole karne, Martins podaje, Palmer strzela, no i Mendy broni, kapitalna po raz kolejny interwencja senegalskiego golkipera. Neil podaje do Keti, Ketia uwalnia Palmera, prawa strona, bardzo dużo miejsca ma Palmer, podanie lekko górą do Moleiro, ten sam na sam pokonuje Mendiego i Sunderland wychodzi na prowadzenie na Stamford Bridge 2-1. I takim wynikiem kończy się ta sytuacja, okazja. Afen Jan, no Roma zaakceptowała nasze 14 600 i właśnie za taką kwotę przechodzi do nas. Wcześniej negocjowaliśmy kontrakt, transfer i Roma musiała się zastanowić nad tym transferem, a ja powiedziałem, że już go kupiliśmy. Tak jest, brawo Kostucha. Gramy kolejne spotkanie, tym razem z Fulham. Ketia, świetny początek meczu, kolejna bramka Anglika, no naprawdę jest mega gwiazdą, 1-0. W tym meczu debiutuje Afena Gyan, debiutuje Luka Romero i właśnie Gyan, lewa strona boiska, Ganijczyk, do środka Romero, do Keti, Ketia do Palmera, a Palmer strzela swoją debiutancką bramkę w barwach Black Cats 2-0. Świetnie rozpoczynamy to spotkanie, idzie nam kapitalnie i lecimy dalej.
Akcja Fulham, rzut rożny, tutaj Wijnaldum źle wybijał, strzał na szczęście zablokowany, ale Fulham się nie poddaje. Ale mamy piłkę, Ketia podaje do Palmera. No Palmer jest szybki, naprawdę może grać jako skrzydłowy, SPO, jako środkowy napastnik. Palmer biegnie, biegnie, dośrodkowanie w pole karne i Romero głową pokonuje Kazanikę i mamy 3-0. Luka Romero, debiutancka bramka Argentyńczyka po strzale głową. Naprawdę świetnie. Kolejna akcja Sunderlandu, Afena Gyan, lewa strona boiska Gyan. Gyan podaje do Romero, Romero do Chukwuemeke, Chukwuemeke do Romero, Romero w polu karnym, ale w tym razem nie było gola. Więcej w tym meczu się nie działo, wygraliśmy pewnie 3-0 i przechodzimy do kolejnego meczu, tym razem z Tottenhamem. Ney do Chukwuemeke, Chukwuemeke do Keti, Ketia do Martinsa, Gelson Martins! Ależ bramka Portugalczyka, naprawdę świetny ogólnie odcinek w wykonaniu Martinsa. No Gelson za darmo okazuje się mega kotem. No jest mega kot. Akcja Tottenhamu, Harry Kane, Harry Kane, Kane, strzał zablokowany, do piłki dopada Lucas, Casemiro, Locatelli, Locatelli, ale świetnie, po raz kolejny Simon Mignolet. Akcja Sunderland, idziemy z kontrą, Ketia, Ketia podaje górą do Moleiro, Alberto Moleiro wygrywa pojedynek z Tangangą, Moleiro w polu karnym, Moleiro 2-0. No Moleiro, to było fantastyczne wydanie, 17 milionów. Polecam wam tego piłkarza ogólnie do kariery, bo jest naprawdę mega. Akcja Tottenhamu, tutaj Chukwuemeke świetnie zabija piłkę, Ketia do Moleiro, Moleiro w polu karnym, Moleiro strzela 3-0. Co za mecz Sunderlandu, co za mecz Alberto. 3-0, wygrywamy w tym spotkaniu. Ale to nie był koniec tego meczu. Tottenham nadal atakował, ładna akcja Casemiro, Locatelli, Harry Kane. No i znowu kapitalna bramka lewą nogą Kane'a. 3-1 i takim wynikiem kończy to spotkanie. Sunderland był o wiele lepszą drużyną niż Tottenham. Wygrywamy i możemy cieszyć się ze zwycięstwa. Kolejny mecz z Brighton i to jest ostatni mecz w tym odcinku. Wijnaldum. Wijnaldum świetnie odwróci się z piłką do Romero. Romero do Palmera, a Palmer strzela gola. No Palmer 18 milionów na ten moment wydaje się kapitalną inwestycją, tak samo jak wcześniej Moleiro. No mam nosa do tych transferów. Musicie mi przyznać, że robię transfery, które potem się spłacają. Wijnaldum, Romero. Z Brighton w pierwszym meczu tego sezonu przegraliśmy aż 2-5, więc chciałem zrewanżować się. Gyan do Keti, Ketia 2-0. No Gyan częściej gra jako skrzydłowy i notuje te asysty. Naprawdę notuje asysty. Jestem na ten moment też mega z niego zadowolony. Zobaczymy, jak będzie dalej. Brighton atakuje. Saelemaekers, prawa strona, naprawdę Brighton ma mega skład. Lamptey. Lamptey będzie dośrodkowywał w pole karne, tak jest. Tutaj Tuanzebe źle wybił piłkę pod nogi Kacpra Kozłowskiego. 2-1, gol Polaka. Fajnie, ale szkoda, że przeciwko nam.
Kolejna akcja Brighton, Adli, Adli mega piłkarz, Kozłowski i Bazunu. Adli to naprawdę fajny też piłkarz do kariery. Młody francuski napastnik, nadal 2-1 Cucurella, Cucurella do Pobega, prawie jak Pogba. Adli, Adli, Adli strzela! Słupek, ale mieliśmy szczęście w tej sytuacji, że piłka trafiła w słupek, a nie do siatki bramki Gavina Bazunu. Kolejna akcja Ketia, Ketia, Ketia w polu karnym, no ale fatalne pudło naszego napastnika. To już mogło zamknąć to spotkanie, ale 2-1. Kolejna akcja, podaje do Tomika Tylera. To jest nasz wychowanek, wypożyczony przez ostatnie dwa sezony. Strzela Tyler, ale nie trafił. No to był ostatni jego mecz w naszych barwach, bo po tym meczu go sprzedałem, bo zawsze jakieś pieniążki się przydadzą. No i wygramy to spotkanie prawdopodobnie. Nadal jest 2-1, ale jednak Brighton idzie z kolejną akcją. Świetne podanie do Lampteya. Lamptey do Salemakersa. Saelemaekers, prawa strona bliska, Saelemaekers. Saelemaekers, co zrobi Belg? Czyżbym nie wyciął czegoś? Nie. Caicedo, Lamptey, Pobega! No i Bazunu. Broni, świetnie. 2-1 wygraliśmy to spotkanie, więc się nie pomyliłem. Kolejny mecz w FA Cup 3-3 z Burton Albion, więc ten mecz będzie powtórzony, więc super, naprawdę tego bardzo chciałem. I po 23 kolejkach Premier League jesteśmy na trzecim miejscu. Mistrzostwo trochę nam ucieka, bo mamy aż 9 punktów straty do Liverpoolu. Na razie nie wiemy, z kim zagramy w następnej fazie Pucharowej Ligi Europy, ale powiedzmy sobie szczerze, trzecie miejsce w lidze jest naprawdę mega wyczynem. No i Ketia 20 goli łącznie, 13 goli, 11 asyst w lidze. Moleiro też błyszczy, Roberts nadal jest mega, Berts nadal jest mega, Chukwuemeke na razie jego najlepszy sezon, a Afena-Gyan ma 3 gole i asystę, więc też spoko. Palmer u nas też mega strzela. No i to tyle w tym odcinku. Dajcie co najmniej 30 łapek w górę. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym odcinku. Na razie.